Jeżeli zostawisz subika z łapką w górę w ciągu 10 sekund, to będę mega szczęśliwy. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie opowiem ci o wyzwaniach 14 dni lata Fortnite, które prawdopodobnie niedługo zawitają do gry. Przy okazji omówimy sobie najciekawsze newsy ze świata Fortnite z ostatnich dni. Standardowo na ekranie wyświetla wam się 5 ostatnich subskrybentów, bardzo dziękuję, a jeżeli ty byś chciał się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy, że zostawisz subika oraz łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to proszę cię o zasubskrybowanie go, ponieważ aż 70% osób, które oglądają moje materiały, mnie nie subskrybują, a bardzo chciałbym wbić 40 tysięcy subskrypcji do końca tego roku. Na końcu przypominam, że możecie mnie wspierać swoimi zakupami w Fortnite, wpisując mój kod wesprzyj twórcę SIGU-YouTube w sklepie. Z góry dzięki. A teraz bez dłuższego przedłużania zapraszam do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od omówienia najciekawszych nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni. Pierwszym newsem jest objęcie tronu najrzadszej skórki w grze dostępnej do kupienia w sklepie z przedmiotami. Ghoul Trooper, Skull Trooper i Recon Expert były jednymi z najrzadszych skórek Fortnite, aż w końcu wróciły do sklepu z przedmiotami. Od tego momentu zostały zakupione przez miliony na całym świecie, co oznacza, że nie są już rzadkie. Skórka Midnight Ops była ostatnio widziana w sklepie z przedmiotami Fortnite ponad 590 dni temu, co czyni ją najrzadszą skórką w grze od czasu wydania Recon Expert w zeszłym miesiącu. Midnight Ops kosztuje 1200 V-dolców i ma niebieski znacznik rzadkości. Skórę ostatnio widziano w sklepie z przedmiotami Fortnite 24 października 2018 roku. Co ciekawe, skórka Midnight Ops ma również żeński odpowiednik zatytułowany Shadow Ops, który jest skinem o rzadkiej jakości. Strój na obu skinach ma identyczną kolorystykę, która zawiera podstawowe kolory, jakimi jest czerwony i czarny. Fani zwrócili również uwagę na uderzające podobieństwo między skinem Midnight Ops i Twin Blast, czyli pojedynkującym się rewolwerowcem z anulowanego Paragonu, który również został opracowany przez Epic Games. Zanim napiszecie, że nie jest on najrzadszym skinem, ponieważ jest jeszcze Renegade Raider oraz Assault Trooper, to Renegade Raider była dostępna już w nieistniejącym sklepie sezonowym, a Assault Trooper był dostępny do kupienia tylko po wbiciu 15 poziomu w grze. Drugim newsem jest dziwne zniknięcie TSM Hamlinza. Tworzenie treści Fortnite nie jest łatwe, szczególnie gdy ma się wielu widzów. Twoja opinia ma moc wprowadzania innowacji, wyrażania opinii innych i wpływania na zmiany. Z drugiej strony wielu youtuberów i twórców treści oblewa się miłością i uznaniem za włożoną pracę. Tak również jest w przypadku popularnego Fortnite'owego youtubera TSM Hamlinza, który ma masywną liczbę 1,3 miliona subskrybentów na YouTube, a także ponad 2 miliony na Twitchu. Przed wejściem do świata Fortnite, Hamlinz interesował się głównie tytułami Halo i Call of Duty. Sprawy potoczyły się na lepsze, gdy youtuber zaczął rutynowo grać w Fortnite.
Następnie zdobywał gry z wysoką liczbą zabójstw, zyskując sławę w dawnych czasach gry, a także dostając mnóstwo obserwujących. O dziwo jednak Hamlinz od dłuższego czasu nie działa w internecie, co nasuwa pytanie, gdzie on jest. YouTuber o nazwie RedXLogic przeprowadził badania na ten temat. Według jego ustaleń tajemnica jego zniknięcia ma coś więcej niż na pierwszy rzut oka. Podczas badania youtuber RedX odkrył, że zniknięcie Hamlinza miało wiele wspólnego z depresją psychiczną z powodu niefortunnej śmierci jego dziadka w 2018 roku. Niedługo po tym, gdy opublikował swój tweet, przyjaciele i fani wystąpili, aby pokazać swoje poparcie i zapewnili youtuberowi, że w końcu wszystko się poprawi. W swoim filmie omawiającym Hamlinza RedX zapewnia, że youtuber powrócił wkrótce po swoim tweecie. Jego ogólna obserwacja w mediach społecznościowych spotkała się w tym okresie ze znaczną tendencją ze względu na regularne transmisje i wstawianie filmów. W ciągu roku 2019 Hamlinz pojawiał się losowo, a następnie przez kilka dni pozostawał nieaktywny. Następnie youtuber napisał na Twitterze, że rzeczywiście otrzymuje profesjonalną pomoc, aby poradzić sobie z utratą dziadka, co pomogło jego fanom zrozumieć przyczynę niespójnych sesji streamingowych. Opierając się na swoich filmach, które nastąpiły później, jego widzowie założyli, że Hamlinz dobrze sobie radzi ze swoim smutkiem. RedX informuje, że 29 stycznia youtuber najwyraźniej miał ochotę wrócić do streamingu i zaczął regularnie streamować na Twitchu. Miesiąc później, 15 marca, był to ostatni dzień, w którym Hamlinz był widziany w internecie. Powstaje wiele spekulacji, gdzie może on być. RedX kończy swoje wideo omawiając dwa możliwe powody dziwnego zniknięcia Hamlinza. Sugeruje, że może być tak, że walka youtubera z depresją wciąż trwa. Druga teoria omawia możliwość, że Hamlinz mógł zrobić sobie przerwę, ponieważ oryginalny zespół TSM, Hamlinz, Daquan i Myth rozpadł się na kilka dni przed ostatnią transmisją online. To by było na tyle z newsów, a teraz przejdziemy do tytułowego tematu, czyli nagród wyzwań 14 dni lata Fortnite oraz kiedy prawdopodobnie zostaną dodane do gry. Także jeżeli ktoś nie wie, czym są wyzwania 14 dni lata Fortnite, to są to wyzwania, które otrzymujemy w Fortnite latem. Ostatnie wyzwania 14 dni lata Fortnite otrzymaliśmy rok temu w piątym sezonie, a w nich mogliśmy znaleźć wiele różnych rzeczy, takich jak emotki, skiny do broni, jakieś efekty spadania i tym podobne. Jak sama nazwa wskazuje, całe wydarzenie trwa 14 dni i każdego dnia jesteśmy w stanie odblokować kolejną nagrodę. Jak duża ilość osób wie, jeden z pracowników Epic napisał na Reddicie w odpowiedzi, że przygotowali dla nas specjalne wyzwania oraz nagrody związane z nimi. Wyzwań do grywki jeszcze nie otrzymaliśmy, a niedługo nadchodzi dzień, w którym dostaliśmy ostatnie wyzwania lata. 14 dni lata Fortnite wyszło 25 czerwca, czyli na moment publikacji tego filmu za 11 dni. Zapewne możemy się spodziewać, że jeśli Epic Games podąży za tą samą datą co poprzednie wyzwania, to 14 dni lata Fortnite otrzymamy już na początku 13 sezonu. Nic nie jest oficjalnie potwierdzone, ale jest to najprawdopodobniejszy scenariusz. I to by było na tyle z tego materiału. Przypominam o subiku oraz łapce w górę, jeśli film Ci się spodobał, ponieważ lecimy po 40 tysięcy, a ja się żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!